Cześć cytryniarze i cytryniary. Dzisiaj pochwalę Wam się, w jaki sposób ja wymieniam filtr kabinowy w Citroenie C5. O, taki oto model. Taki filtr. To nie jest reklama. Używam tego filtra. Dlaczego? Bo ma tutaj te krawędzie, ma takie bardziej elastyczne. A kto wymieniał filtr w Citroenie C5, ten się w cyrku nie śmieje. Ja szczerze mówiąc, no, bardzo nie lubię tej czynności. Tu już zdemontowane mam te plastiki w tym miejscu, jak i tutaj cały ten plastik od góry. No i filtr sobie siedzi tam. Tu już klapkę też ściągnąłem, to jest po prostu na taki zaczask. O, w te z lewej i prawej strony takie zaczaski są, łapka taka jest na dekielku i ściskamy to palcami i nam to wychodzi. No i teraz tak, można go tu szarpać. Zazwyczaj spróbujemy go wyciągnąć od razu, jak się uda. O, patrzcie, ile tam syfu idzie za tym od razu. Pięknie, nie? No i popatrzcie, jak to się tu wszystko układa. Widzicie? I tu blokuje kolumna kierownicza. Żeby to fajnie wyjąć. Tu ten nawiew na nogi, to takim obrotem też można ściągnąć bezproblemowo. Ale wyjmijmy ten filtr najpierw. Ja wymieniam ten filtr zazwyczaj przy serwisie olejowym, raz w roku na pewno. I popatrzcie, jak to wygląda. I uważacie, że to dobrze było włożone? Popatrzcie, jak ten filtr wygląda. No i to nie ma szans, żeby to jest po roku czasu. Także no Valeo, taki ma numer. Filtron ma taki numer. I popatrzcie, to było źle włożone. I żeby tak się nie działo, to ja przy montażu nowego filtra, o widzicie, tam jest ten otwór, gdzie trzeba wcisnąć ten nowy filtr. Ja do montażu demontuję sobie tą śrubę w tym miejscu. Klucz numer 13. Tu widzicie, jest taki mimośród i wcięcie tam jest w tym w tym wałku, który idzie już do maglownicy. No i to trzeba tak wysunąć, wykręcić na tyle, żeby to, o widzicie, to już robi taki, chce już robić taki ruch, chce już zejść, natomiast tu blokuję na razie jeszcze to, muszę bardziej wykręcić śrubę i ściągam ten wałek, on wtedy odsuwa się delikatnie na bok i łatwiej jest wsunąć ten filtr, nie deformując go. O, tutaj od góry jest jeszcze ten nawiew, ta rura nawiewowa. Ją można tutaj, o, w ten sposób obrócić i zdemontować. Do odkurzania tej szczeliny na filtr kabinowy używam takiego wężyka i tam po prostu wjeżdżam i odkurzam to miejsce przed spsikaniem preparatem. Zabieram się za odkurzanie. Jak już mamy z tamtej strony podkurzane, zabieram się za demontaż tego plastiku. O, tu przy okazji jakaś spinka jest. Ok. To trzeba wyczepić. A po co od strony pasażera się tu dostaje? Ano po to, widzicie, ten wężyk, co tam widać, to jest... O, teraz widać. To jest odpływ skroplin z parownika. I za chwileczkę ja to ściągnę. Wezmę, podstawię sobie tu jakieś naczynie. Będę tam psikał, to mi będzie leciało do tego naczynia. Zobaczymy, co wyleci. Dodatkowo do tej rurki psiknę w stronę tam już wylotu pod podwozie tym preparatem grzybobójczym. No i zobaczymy zaraz, jak to dalej pójdzie. Z tej strony w tym plastiku, tej osłonce, oprócz tutaj śrubki na klucz Torx, są jeszcze takie dwa zaczepy.
W tym i w tym miejscu. Żeby tego nie urwać, to jest połączone z tym plastikiem i tu trzeba złapać, jak i tam z tyłu, tu w tą stronę pociągnąć paluszkiem i wtedy ten plastik nam się wysuwa, ten zaczep stąd. No i ta rurka z kroplin na wierzchu, popatrzcie, to jest tylko tak nadziane. Za chwileczkę tu psiknę preparatem, a tu nałożę sobie rurkę. Jak tam będę psikał na parownik, to tu podstawię naczynie, zobaczymy, co tam zleci, jaki tam towar poleci. Może nic nie poleci, zobaczymy. I tak misternie przygotowana instalacja. Wężyk tutaj nałożony na ten odpływ z parownika. No to tutaj jeszcze na wężyku elementy redukcji do odkurzacza. Tym samym wężykiem odkurzałem tam z drugiej strony te miejsce na filtr. I za chwileczkę tam idę popsikać na parownik, a zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to będę robił. Tu mam ten preparat, to też nie jest reklama, używałem tego już kilka razy, najlepiej się sprawdza. Ale popatrzcie, mam tą rureczkę z taką końcówką rozpylającą i przymocowałem ją za pomocą trytytek i taśmy do drucika takiego na długość filtra tutaj, żeby wjechać tam do środka i po całym parowniku jestem w stanie spsikać, oczywiście góra, dół, wprost na parownik. Bo parownik to jest nic innego jak taka ala chłodnica, gdzie wewnątrz płynie czynnik, a w zasadzie gaz już rozpylony i o obniżonej temperaturze, i przepływające powietrze przez tą chłodnicę jest schładzane. No i tutaj takim elementem jestem w stanie tam sobie całą tą, o widzicie, jak głęboko wkładam to. Popatrzcie, cały ten drucik wszedł i w ten sposób zaraz wypsikam. No podejrzewam, że nie całą puszkę wystarczy. Podejrzewam, że połowę. Zobaczymy za chwileczkę, jak to pójdzie. A tak ta końcówka rozpyla.
Widzicie? Czy nie widzicie? Dość fajne ciśnienie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Z drugiej strony sprawdzam, co nam tam wypłynęło. Widzicie? Jest trochę tego preparatu. No jest brudny. Tylko pytanie, czy to nie spłukało mi tego brudu z rurki. <laughs> Raczej tak, bo to było brudne. Także weryfikacja średnia. Trzeba unikać rozlania preparatu w tapicerkę, żeby to nie wsiąkło, bo ten zapach jest później dość uciążliwy. No i przez 3 dni po takim zabiegu lepiej za dużo autem nie jeździć. Dość mocno to intensywnie pachnie, no i wiadomo, że na zdrowie może nie wpływać najlepiej. I tu jeszcze w rureczkę odpływową, już bez wężyka. Srogo tam zapodamy. Może wystarczy. Myślę, że powinno dać radę. O, widzicie? Tu spływa ten płyn. O, świetnie. Poleciało. Tyle się tu uzbierało. Widzicie? No i cała operacja z dezynfekcją układu klimatyzacji. Według mnie to najskuteczniejszy sposób. Nie używam tych pianek, nie psikam tutaj w układy te kanały wentylacyjne, bo potrafi to degradować te pianki takie uszczelniające kanały, te klapy wszystkie w klimatronikach i później jest po prostu problem z tym. Taki zabieg wydaje mi się wystarczający. Nie mam tematu później, że śmierdzi mi z nawiewu, że jakieś takie historie. A sam patent w Citroenie C5 z filtrem kabinowym położonym praktycznie na parowniku, no to jest, no nie chcę tego komentować. To jest w ogóle skandal. Wysunąłem tutaj tą śrubkę. O, można ją wyjąć całkowicie. I w tym momencie mamy możliwość ściągnąć ten wałek i odsunąć go deczko na bok, żeby nam tu nie przeszkadzał w wyciągnięciu filtra. Muszę użyć dwóch rąk, Nie mogę wam tego nagrać niestety. No i tu już ten drążek ściągnięty. Pamiętajcie, żeby nie obrócić sobie kierownicą ani w jakiś sposób kołami w takim przypadku, bo będzie lipa. Ja w tym momencie mam kierownicę zablokowaną. Widzicie, kluczyk wyjęty ze stacyjki. No i wiem, że w takiej pozycji musi mi to z powrotem wejść. Po ściągnięciu tego wałka, widzicie, tu mam teraz troszeczkę więcej miejsca, żeby wcisnąć tam w tą szczelinę nowy filtr. Po co tyle bawię się z tym tematem? Ano po to, żeby nie uszkodzić tego filtra, nie pozaginać go przy wkładaniu. W większości Citroenów, których już wymieniałem, ten filtr jest po prostu pogięty, poniszczony, nie zakrywa całej powierzchni parownika. No po prostu dramat. Przy wkładaniu filtra wiadomo, ważny kierunek przepływu powietrza wkładamy w ten sposób. Widzimy się za chwilę. Tym oto sposobem mamy tu nieco więcej miejsca i można delikatnie wsunąć ten filtr, nie niszcząc go. Widzicie, on jest cały tutaj wyprostowany, a tak to by ten drążek nam odpychał go, ten filtr cały w dół i mamy przekoszony, wciskamy na siłę ten filtr i tym samym go uszkadzając. Filtr już jest ułożony na swoje miejsce prawie, niemalże. Popatrzcie, że on ma tutaj, jest możliwy taki ruch, a wkładam go w ten sposób, że tutaj po jednym żeberku palcami go dopycham. Ale popatrzcie, on wchodzi tutaj luźno, nie jest skoszony. Widzicie, nie muszę napierać, żeby go wsunąć i w taki sposób mam pewność, że jest niepofałdowany i że będzie spełniał swoją rolę. No, jest na miejscu. Za chwilę zakładam drążek kierowniczy z powrotem. O, widzicie, to chodzi sobie do góra dół, elegancko. Zakładam te jarzmo, śrubę, kręcę to. Zakładam dekielek, puszczam obieg wewnętrzny. Kolumna kierownicza na miejscu, filterek na miejscu. Mam ten oto tutaj dekielek jeszcze do założenia. No i ważna też sprawa, popatrzcie, jak to działa. Tam u góry jest taki otwór, w który w poprzek tego całego filtra jest taki otwór, w który musi wejść ten element plastikowy. Musi się wsunąć i wtedy zaklikujemy na dole ten dekielek o te dwa elementy.
I bardzo ważne, żeby tego dopilnować, żeby to tam wsiadło i się trzymało, bo widzicie? O, w ten sposób. I czy u góry się trzyma? Nie bardzo. Trzeba poprawić. No troszeczkę wszystko ta praca jest na tak zwanego macanego. Widzicie, tam trzeba u góry wyczuć ten moment. Oczywiście jest jeszcze ten taki wspornik na przewody i to wszystko w okolicy tych tutaj manipulatorów gazu, tego wszystkiego. Pozycja, no popatrzcie, pozycja mega niewygodna. Nienawidzę tego robić. Ten dekielek tutaj siedzi. O, widzicie? Oczywiście leżę na plecach teraz. O, jak go tu złapę, ma się trzymać górą. Widzicie? Te tutaj wąsy na dole trzymają. O, teraz tak, kliknął właśnie. Tu podważając, spróbować podważyć paluszkiem. Czy, o, widzicie, nie da się odchylić, to znaczy, że u góry siadło. Tutaj oczywiście te prowizoryczne mocowanie na przewody. O, powodzenia, że to się będzie tu trzymać. Wycofuję się stąd. Lampa świeci w oczy. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Operacja wymiany filtra niemalże skończona. Już nie będę was zanudzał. Wiadomo, jeszcze tą kierownicę powietrza trzeba tam założyć. Tu plastik, tu plastik. Za chwileczkę włączę to ogrzewanie na kilka minut na obieg wewnętrzny. No i oczywiście bez załączonej klimatyzacji. I tak to z mojej strony wygląda serwis klimatyzacji, powiedzmy tego nawiewu, wymiany filtra pyłkowego. Dzięki za uwagę. Liczę na Wasze komentarze, jak Wy to robicie. Wiem, że można to zrobić bez ściągania drążka kierowniczego, ale dla mnie jest tak wygodniej i jestem pewien, że ten filtr wszedł tam tak jak należy, a nie tak jak tu Wam pokazałem, po wyjęciu wygląda pofałdowany, nie zakrywa całego parownika i nie spełnia tym samym swojej funkcji. Także dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie. Jakiś like tam możecie dać, jakąś subskrypcję kanału. Może zmotywuje mnie to do częstszego wrzucenia jakichś odcinków, napraw. Trzymajcie się, na razie.